Witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie. Co prawda nie jestem w kapelutku, ale jestem w samochodzie, czyli wiadomo, że będzie podróż. A będzie to podróż niezwyczajna. Popłyniemy w miejsce, które gorzowiacy bardzo dobrze znają, czyli do Lubniewic. Lubniewice niedaleko Gorzowa Wielkopolskiego, gdzie jakieś tam 30-35 km od Gorzowa. Piękne jezioro, piękne ośrodki, woda, przyroda, słońce i to wszystko, co mamy latem. Ale oprócz tego wszystkiego popłyniemy do Lubniewic i pokażę dwie wyspy. Bo na tym głównym jeziorze w Lubniewicach są dwie wyspy i obydwie wyspy niesamowicie ciekawe z punktu widzenia historii i archeologii. Wszystko opowiem, a będzie ciekawie. Tym razem będzie troszeczkę inaczej i tak bardziej historycznie, chociaż pokażę głównie przyrodę i piękno naszych tutaj gorzowskich jezior. A zapraszam dzisiaj do Lubniewic na jezioro Lubiąż, te największe jezioro tu w okolicach Lubniewic. Pokażemy wyspy, pokażemy historię, opowiem historię Lubniewic oraz w szczególności skupimy się na historii tych tutaj wysp, które są na jeziorze Lubiąż. Lubniewice to jest osada bardzo, bardzo stara. Są tutaj takie badania przeprowadzone, które wskazują, że osadnictwo w Lubniewicach sięga już epoki i epoki brązu. Bardzo, bardzo dogodnie położone miejsce to są te Lubniewice pomiędzy dwoma jeziorami, w takim przesmyku. Jest taka historia, że na kościele w Lubniewicach jeszcze przed wojną badano, tam jakieś badania przeprowadzono i na tym kościele odkryto datę wyrytą z roku i tam był wyryta data rok 1258, czyli możliwe, że już pierwsza kaplica, pierwsza jakaś taka forma wczesnego kościoła była w roku 1258. Do tej pory ten napis, to coś było wyryte w kamieniach, niestety się nie zachowało. Natomiast co wiemy pewnego o Lubniewicach? Pierwsza wzmianka o Lubniewicach pochodzi z roku 1287 w dokumentach księcia Przemysława III. Wtedy te Lubniewice wchodziły w skład kasztelanii międzyrzeckiej, a później przeszły niestety, tak jak cała ziemia lubuska, w ręce Brandenburów i w zasadzie cała historia Lubniewic skupiona była, powiązana była z jednym rodem, bardzo bogatym, bardzo wpływowym. Ten ród nazywał się von Waldow i do końca historii Niemiec Lubniewickiej, no, Lubniewice powiązane były z tym rodem.
A nas, tak jak wspominałem, interesują najbardziej te dwie wyspy położone na jeziorze Lubiąż, większa i mniejsza. Większa wyspa nazywana jest obecnie Wyspą Księży, natomiast ta mniejsza wyspa nie ma swojej nazwy i nazywana jest po prostu mniejszą wyspą. Obydwie niesamowicie ciekawe z punktu widzenia archeologii oraz historii. Przeprowadzono tutaj dogłębne badania w roku 2015. Przyjechało tutaj grupa 20-osobowy zespół, czyli jak na badania archeologiczne to naprawdę duży zespół naukowców, taka prawdziwa elita wśród naszych archeologów. To byli naukowcy z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, którymi dowodził szef Instytutu Archeologii, profesor Wojciech Chudziak. Tak i oni tutaj zaczęli badać te wyspy i doszli do niesamowitych wniosków. Zarówno na jednej, jak i na drugiej wyspie odkryto ślady osadnictwa sięgające IX i połowy X wieku. Obydwie wyspy były, jakby to powiedzieć, takie opalikowane dookoła, były ślady umocnień brzegowych oraz obydwie wyspy były połączone z brzegiem takimi drewnianymi pomostami. Badania dendrochronologiczne wskazują, że te pomosty pochodzą właśnie z połowy X wieku, czyli z takich czasów jeszcze w zasadzie plemiennych. Ta większa wyspa dodatkowo ma na sobie pozostałości grodu obronnego, czyli jest bardzo, ale to bardzo ciekawa. Były przeprowadzone również badania przez płetwonurków. Do głębokości 4 metrów nurkowano i badano właśnie umocnienia tej większej wyspy. Znaleziono tam niesamowite artefakty, między innymi miecz, który ma ponad 1000 lat, a znalezienie miecza to jest już taki prawdziwy, <laughs> taki prawie jak święty Graal. Z jeziora wyłowiono również fragmenty ceramiki, fragmenty naczyń, całe naczynia datowane od X aż do XIV wieku. Militaria żelazne, czyli takie topory, groty do strzał, jednostrzemie, między innymi narzędzia takie jak cisło, klucz i łódź wydrążona z pnia drzewa, czyli tak zwana dłubanka. Równie ciekawą jest ta druga, mniejsza wyspa, która nie miała znaczenia militarnego, ale z tego powodu, że w okolicach lub na wyspie znaleziono pozostałości, szczątki zwierząt, między innymi czaszkę tura, czaszkę niedźwiedzia, czaszkę zwierząt hodowlanych. Jest takie podejrzenie, że ta mniejsza wyspa była, jakby to powiedzieć, miejscem kultu, miejscem przeznaczonym do składania ofiar. Bardzo ciekawe, czy to jest pewne? Nie, to jeszcze nie jest pewne, ale podejrzenia takie są. I dlatego tak chciałem zauważyć, że pływamy sobie po jeziorze Lubiąż tu w Lubniewicach, odpoczywamy, podziwiamy tą przyrodę, podziwiamy piękno krajobrazów, a nie zauważamy, że historia tutaj aż tętni. I to historia taka słowiańska, taka prapolska. A wszystkie artefakty, wszystkie te nasze skarby, które zostały znalezione na wyspach lub w wodzie w okolicy wyspy, pojechały do Torunia na badania i słyszałem, że jest taka propozycja, żeby one powróciły tutaj do Lubniewic i stanowiły takie eksponaty, które miałyby zachęcać ludzi do zapoznania się z historią tego miejsca. Kiedy one wrócą tu do nas, do Lubniewic, nie wiem, spróbuję się dowiedzieć. Gdy zbierałem materiał do tego filmu, bardzo dużo problemów przysporzyło mi owo cisło, które spotkałem w opracowaniu którymś. Okazało się, że jest to błąd, jest taka literówka, nie ma czegoś takiego jak cisło, jest ciosło, czyli taka, jakby to powiedzieć, pozioma sikierka do prac ciesielskich. A wszystkich zapraszamy do odwiedzania Lubniewic. Lubniewice prawa miejskie ponownie odzyskały w roku 1995 i od tego czasu są jednym z najmniejszych miast w Polsce. Może i najmniejszych, ale kto wie, czy nie najpiękniejszych. A już w trakcie montażu tego filmu przez przypadek dowiedziałem się, że Biblioteka i Centrum Kultury w Lubniewicach zaprasza na spotkanie właśnie, które ma dotyczyć archeologii z tych dwóch wysp. Będzie wygłoszona specjalna prelekcja dotycząca tajemnice jeziora Lubiąż i tą prelekcję będzie prowadził sam pan profesor Wojciech Chudziak. Strasznie żałuję, że mnie nie będzie. Mam nadzieję, że historia o naszych tutaj wyspach na Lubniewicach wszystkim się spodobała, że nie zanudziłem zbytnio, a przy okazji pokazałem, jakie piękne mamy okolice.